Dzień dobry kochani, witam Was na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny robimy cały dzień jedzenia. Pokażę Wam dokładnie moje posiłki. Jak zwykle oczywiście standardowo 3 posiłki, śniadanie, obiad i kolacja. A dodatkowym bonusem dzisiaj będzie, pokażę Wam dokładnie ile ważę i jak przebiega moja redukcja, także na pewno zostańcie do końca, żeby zobaczyć wszystko w szczegółach, także oczywiście zaczynamy ze śniadankiem, także moi drodzy, idziemy gotować. I to są moje składniki na śniadanie. Mam tutaj, jak widzicie, 3 pieczarki, pół cukinii, 2 jajka i trochę sera fety, także dzisiaj robimy co? Oczywiście omlety, także bierzemy się do roboty. I ostatnia rzecz, jaka nam zostaje przy tym omlecie, po prostu ja sobie po całości tutaj po środku kruszę troszeczkę fety naszej, o. I dodam sobie tylko jeszcze troszeczkę bazylii do smaku. I moje śniadanie jest już gotowe, także ja się biorę za jedzenie oczywiście. Śniadanie już jest gotowe, więc ja się biorę oczywiście za jedzenie. A tutaj na ekranie Wam wyświetlę oczywiście wszystkie makroskładniki tego oto śniadania. I teraz tak, ja wiem, że ono może super nie wygląda, nie jest super reprezentacyjne, ale co jest fajne, to po prostu to, że pieczarki i cukinia są objętościowe, mają w sobie dużo wody oczywiście, więc się można tym najeść, zapchać, co na redukcji jest bardzo ważne. No, nie wygląda to jak jedzenie z restauracji rangi Michelin, ale czasami też takie posiłki trzeba spożywać, także ja się biorę za jedzenie, a my oczywiście widzimy się już przy lunchu. Czy tam można powiedzieć przy drugim śniadaniu bardziej. I moi drodzy, czas na drugi posiłek w dniu dzisiejszym i to będzie teraz nasz lunch, jak to chcecie, tak sobie nazwiecie oczywiście. Dzisiaj mam ochotę na przywrócenie wspomnień o lecie. Jest jesień, za oknem pogoda taka nie do końca jesienna, bo dzisiaj nawet świeci słoneczko fajnie i przyjemnie, ale zrobimy sobie typowo letni posiłek. I teraz patrzcie, co Wam pokażę. Kefir, Truskaweczki, malinki i bananik, więc mamy tak. Biorę sobie takie proporcje, 250 ml kefiru, biorę sobie pół banana, tutaj już mam pół rozpoczęte, pół banana, 100 gram malin, 100 gram truskawek, wszystko razem blendujemy i mamy super ekstra posiłek, także ja się biorę do roboty. Dodatkowo do mojego kefiru robię sobie jeszcze takie dwie kromeczki w tosterze z masłem orzechowym i bananem, no po prostu klasyk klasyki. I to się nazywa, moi drodzy, redukcja na wypasie. No i co? Czy może być lepsze wspomnienie lata niż taki kefirek? Nie sądzę. Mało tego, te owoce są jeszcze 1000 razy lepsze smakowo niż te, które my mamy podczas lata, ponieważ one są zbierane i mrożone w tym idealnym punkcie, w tym momencie, właśnie w tym właśnie momencie, kiedy mają być zebrane. I jak sobie taką paczkę nawet jesienią czy zimą otworzycie, to dostajecie właśnie to, co trzeba, czyli najlepszy bukiet smakowy tych właśnie truskawek, tych malin, tych owoców sezonowych, których nie zawsze jest nam dać spróbować w tym najlepszym ich momencie. Także zdróweczko. Wasze zdrówko. No i dobra, moi drodzy, teraz powiem Wam, jak ta moja redukcja przebiega. No nie jest to tak szybko, szałowo, jakbym chciała i tego oczywiście oczekiwała, ale grunt, że w ogóle cokolwiek się z tą moją wagą dzieje i że ona w ogóle spada. Tutaj teraz grzebię w telefonie, żeby Wam pokazać na mojej aplikacji, jak to wszystko przebiega, więc ja moją redukcję zaczęłam w styczniu. Wiadomo, nowy rok, nowa ja, zaczynamy redukcję, oczywiście tralalala. Ale w styczniu jeszcze nie miałam wagi, dopiero wagę kupiłam sobie w lutym i zobaczymy sobie, jak ta moja waga się od lutego kształtowała. Czekajcie. 21 luty, 88 kilo i 75 miałem deko, czyli prawie 89 kilo to była moja waga startowa w lutym. Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. 8 miesięcy później udało nam się dojść do rezultatu najniższego 82 700. I to są moje wyniki, czyli 8 miesięcy straciłam 6 ponad kilo. To wychodzi nam tak naprawdę niecały kilogram na miesiąc. Więc jest to dosyć słabiutki wynik, ponieważ ja bym chciała raczej robić kilogram na tydzień, niżeli na miesiąc, ale Grunt, że cokolwiek ta waga się ruszyła i że cokolwiek spada. Jest to strasznie powolne, więc muszę tutaj trochę przycisnąć pasa. I teraz tak, nie widzę sensu, żeby redukować znowuż kalorie, bo te 1500 to i tak wydaje mi się, że to jest mało. Nie chciałabym doprowadzić do wycieńczenia organizmu, jakichś zjazdów, nie wiadomo czego, więc po prostu muszę się bardziej przycisnąć do ćwiczeń. Ja Wam tak całkiem szczerze powiem, że ja kiedyś byłam taką osobą, która w życiu przez swoją karierę całą edukacyjną, podstawówkę, gimnazjum i liceum, ja opuściłam jeden dzień WF-u przez te wszystkie lata i tylko dlatego, że zapomniałam po prostu butów, a miałam bardzo daleko ze szkoły do domu i to było raz na wszystkie te klasy, więc nie wiem, co się teraz ze mną dzieje, po prostu nie chce mi się, nie mam ochoty ćwiczyć. Jak myślę o ćwiczeniach, to myślę o milionach innych wymówek, co by zrobić, żeby nie ćwiczyć. Mam takie zrywy raz na miesiąc, że ćwiczę 3 dni, 4 dni, to jest koniec, ale muszę raczej robić to bardziej systematycznie i bardziej się po prostu ruszać i wtedy mam nadzieję, że ta waga bardziej spadnie. Także moi drodzy, obiecuję, dam Wam kolejny update moich postępów redukcyjnych już za miesiąc, czyli dokładnie w listopadzie. Dobra, umówmy się na 10 listopada, się spotykamy 10 listopada i zobaczymy, czy coś się zmieniło. Na dzień dzisiejszy moja waga 82 700 i zobaczymy, jak to będzie wyglądało za miesiąc, czy zejdziemy poniżej 79, czy też i nie. Więc moi drodzy, ja teraz idę robić sobie kolację. No i tyle w tym temacie na tą chwilę. I dobra, moi drodzy, więc teraz czas na mój ostatni posiłek w dniu dzisiejszym, a dzisiaj gotuję sobie zupę, po prostu taką typowość dzieciństwa, której nie jadłam milion lat, a będzie to pomidorowa. Także chyba nie muszę Wam mówić, jak się pomidorową robi, standardzik, także puszczę Wam krótkiego timelapsika, jak tą pomidorową przygotowywuję oczywiście. Niestety nie z rosołu z wczoraj, ale zaraz sobie zrobimy fajny wywar warzywny i na tym będziemy oczywiście robić pomidorową, także to będzie dzisiaj coś. I pomidorową sobie zrobię z ryżem, gotowanym w środku już w zupie, także no ciężko będzie dokładnie te kalorie wyliczyć, ale no i tak wiem, że się około 1500 kalorii dzisiaj zamkniemy, 1600 to jest maks, bo wiem, co jadłam wcześniej, także to jest do policzenia wszystko. I tak to będzie wyglądało z całym dniem jedzenia.
No i moi drodzy, tak się właśnie przedstawiał cały mój dzień jedzenia. Wiem, że takie filmy Wam się podobają, bo najchętniej po prostu je oglądacie, więc specjalnie dla Was je produkuję. A dla mnie to też jest wielka, wielka motywacja, żeby trzymać się tej redukcji, bo po prostu wiadomo, że jak się czegoś nie nagra, nie pokażę, to może, a to sobie coś podjem, tam coś podjem, a jak jednak mam tą motywację, że ja nagrywam dla Was te filmiki, że pokazuję, co jem, to po prostu mam większą motywację, żeby trzymać jednak w miarę czystą miskę, żeby raczej trzymać się diety i swoich ustaleń, także wiadomo, że jakieś tam skoki w bok się wydarzą. Ja nie mówię, że jestem święta, że tam sobie nie podjem czekolady, że tam sobie czegoś nie podjem, bo przecież widać, że przez 8 miesięcy straciłam tylko 6 kilo albo aż 6 kilo. Lepszy ryzyk jak nic, jak to mówią, ale mogłoby być po prostu lepiej, także w tym miesiącu naprawdę cisnę, cisnę, cisnę i za miesiąc zobaczymy rezultaty. Mam nadzieję, że takie jakbym chciała, czyli powiedzmy z 2,5-3 kilo mniej, a to się oczywiście okaże. Także moi drodzy, na dzień dzisiejszy to będzie wszystko. Ja Wam bardzo serdecznie, z całego serducha chciałam podziękować za wszystkie, wszystkie subskrypcje, które mi dajecie. Daje mi to ogromną motywację do pracy, do działania, do robienia, do wymyślania oczywiście tych nowych filmików, nowych pomysłów, nowych dań, żeby po prostu, żebyście Wy też byli z tego zadowoleni. Ja dla Was to tworzę po prostu z wielką, wielką radością. Uwielbiam to robić, bardzo się cieszę, jak to robię, także to jest taka wspólna nasza walka. Ja walczę oczywiście o sylwetkę, ale też walczę, żeby dawać Wam fajną, mam nadzieję, że fajną oczywiście rozrywkę i może jakieś nawet, może motywację do działania. Także moi drodzy, trzymajmy się razem. Ja dalej na Wasze subskrypcje oczywiście liczę, rośnijmy w siłę, budujmy ten kanał oczywiście wspólnie, no i widzimy się w kolejnych filmach. A standardowo, jak się Wam filmik podobał, to proszę o łapkę w górę, no i na razie cześć, pa!